Dobra, zaczynamy. Po prostu wcześniej mi się nic nie nagrało. Dobra, ale kulturka. Pewna wysiadka. Mm. I płyniemy na łajbę. Duru, duru. Będę się starał takie lekkie pauzy robić, żeby nie zaciszać, jeśli nic się nie dzieje, bo to też bez sensu. Uważam. No, samo nagrywanie tych gier to jest bez sensu, ale no. A co zrobisz? Nic nie zrobisz, no. Kurde, jedziesz i jedziesz i nie możesz dojechać? Skąd wiesz co powiedzieć? Jak sygnał dać? Pewnie się wygadał. Hmm. Co, udało się?
Okay, clear to approach.
Chyba ta. Taki prymityw, taki prymitywne.
You and I meet me at the lower decks and find the Hold the
Powinni mieć lekkie zabezpieczenie, nie?
Stick with me, and unless your Germans
Ciekawe ile gry zostało jeszcze.
the torch. Waters, you stay here. Be ready to lead the moment.
Kto wie? Kto wie ile. To co? To wysiadamy, nie? Z łajby. Łajba, wysiadamy z łajby. Kurde, ja na tamte czasy to grafika całkiem, całkiem kurna ładna wam powiem, nie?
Bitte um Erlaubnis, um an Bord kommen zu dürfen.
Hmm. Dobra, wysiadamy. Cat Pris. Tym tu wcześniej grałem, bo mi się y, nagranie coś tam zrąbało. <laughs> I kurczę, on tak tu sztywno stoi, nie? Normalnie jak N P C taki, wiecie. Taki, co stoi w M M O sach.
Er muss treffen mit Admiral Dönitz.
Kurde, człowieku, czemu ty tak tu stoisz? Ale masz kurde ciuch, boko. Ale czemu on tak dziwnie stoi? Mnie to właśnie zastanawiało. On powinien patrolować ten statek, w tej i we w te chodzić. A nie stać jak widły w gnoju. Może tego te S T G mu w dupę wsadzę, to zaraz. Zaraz, nie no, wtedy będzie bardziej sztywny. Dobra, aha, on musi ze mną iść. Dobra, chodź. Chyba dobrze idę, nie? Idziemy. Mm. Trzy.
Be able to get below through that hangar.
Dobra, spoko. Wszystko. Wszystko cacy. Czy tu coś ciekawe? Ty, ja mogę tu wejść? Ty, mogę tu wejść. Ej, pozwiedzam sobie łajbę. O, zobaczymy w ogóle, czy mogę. Coś tu mamy?
Hmm. Dobra, schodzimy, nic tu po mnie w sumie. Też z ciekawości chciałem wejść. Zobaczyć. Dobra, dawaj, lecimy w dół. Tu gdzieś się zorientowałem, że mi się nie nagrywa gra. Hmm. Kurde, wąski. Tu łatwo zginąć, się zatopić. Dobra, trzeba iść tędy. O! O! Fajna broń. Siema. No idziesz, kapitanie? Please?
Dürfte ich wohl Ihre Papiere mal sehen? Ich muss das überprüfen. Einen Moment bitte. Ich habe einen Offizier hier. Er sagt, er habe Papiere.
U, aż tak?
Our weapon and explosives, quick! The ship's boilers lie Place your charges as we go.
Dobra, udało się?
This place will be crawling with Krauts.
O! No to zajebiście, sporo amunicji. Dobra, ładunki. Nie dało się tego inaczej załatwić? Dobra, tędy chyba trzeba iść. Dobrze, ale nie ma mojego celowniczka, który muszę sobie włączyć. Mój kochany celowniczek. Zawsze na propsie. Dobrze. Dobra, idziemy. Idziemy. F pięć, F jeden. Ło! Zagapiłem się. Mm. Dobra, tu się zap... zapisuje tu, dobra. Tu pauzę się robi. Dobra, a tam też... O kurno. Dobra, teraz pewna skupka na pełnej S-sie. O, żeż kurna, no. Ej, twardzi są, wam powiem. Dobra. O kurde, ile was tam jest? Iś hajsów. Ile tych hajsów jest? Mm, a to powinno od razu wybuchnąć. Teraz jako C cztery, ta? Na guzik.
No. No. Kurde, nie trafiłem. Ej, no co jest? No. Ej, no co jest? Czemu nie trafia, nie trafiłem, no? Dobra, może w głowę. No nie, no nie, co jest? Ej, no co jest, kurwa? Ta broń jest dziwna. Dziwne to było. Dobra, zapiszmy. A on co robi, ten mój kapral? Dobra, on się... Kurna, wam powiem, że to trzeba być uważny, bo to wąskie, wąskie. Wszystko jest. Hmm. Dobrze, a tu co mamy? Rakiety, okej. No, no. No, żeż kurna, no. Eee, Napoleon Bonaparte. Dobra. Trochę ich tu jest. Dobrze. Teraz mam iść na górę, tak? Mm, padłem. Nawet krew się polała. Filozof. Leży? Leży. Dobrze. Ło. Teraz leżą. Obaj.
Hmm. O, dwóch tu stało. Chyba się całowali ze sobą. No to on mnie pocałował nieźle, nie? Je jeszcze mnie dobił. Jeszcze mnie dobił, nie? Skurczysyn. Dobra, teraz pytanie, czy dziś... Nie, tędy nie. Tędy muszę. Dostał w nóżkę. Nóżkę wydmuszką. O! Gra... Aha. To taki ma rykoszet? Czy ja po prostu miałem mało życia? I kto to rzucił ten granat? Mhm. Trochę niebezpiecznie rzucać w tym granatami, ale okej, co ja tam wiem. W sumie... W sumie pancerne to on jest, nie? W sumie pancerniak to to jest. Kurda no. A tamten w ogóle mi pomaga, czy nie? Ło. Co to tak... Idą. Dobra, leży. O, tu ktoś idzie. Dobrze. Kurda. Dobra, przeładuj. Zapisz. Gdzie? Skąd? A, na górze. Hmm. Dostał chyba w czoło. Kurczę, na tym poziomie. Ciekawe, ciekawe jakby się grało na łatwym. To jest bardzo ciekawe.
O, no. Dobra, trzeba, trzeba bardziej się postarać chyba. Dobra, zapiszmy. No pokaż się, no. Leży? Leży chyba. Czy nie? Kurde, ile ich tu jest. O, trochę ich tu jest. Dobra. Kurde, żyje? Ej, sporo ich tu. O, nie spodziewałem się, że ich tu tyle. Dobra, trzeba się jakoś tu pośpieszyć. Bo oni będą co chwilę chyba tu wychodzić. Dobra, wejdźmy tu. To chyba tu powinienem iść. Dobra, za... Dobra, możemy zapisać. A tu?
Aufteilen!
Dobra, leży. To teraz co? Do góry. Nie. Kurde, ile ich tutaj jest. Bo... Ile, kurde, ile tu jest tych typów, ty. Masakra. Naprawdę masiakracia. Dobra, tu olać, później tam pójdę. No szkurna, no.
Oj. No to ten tu się nieźle leżakuje, kurna. Tak się przyklei do schodów, że... Kurde, ile tych C cztery tu musi być? Dobra. No trochę tych C cztery musi być. Jakiś statek prosi by było chyba to zbombardować. Sznela, kurwa! Sznela, kurwa!